Cześć! Tu Fiki Miki, Agatki i Moniki!
Kochani, już jutro Wigilia Bożego Narodzenia!
Cieszycie się, że już przyszły święta?
A my dzisiaj mamy dla Was przygotowany świąteczny, a zarazem zabawny filmik.
Chcecie wiedzieć, jakie mogą być typy choinek?
Oglądajcie film do końca!
Pamiętajcie też o naszym drugim kanale, No to gramy!
No to Choinka obżartucha! Ale pyszne, jeszcze może troszkę tego, albo tego, to jeszcze jest dobre. Jakie pyszne. A potem co ja sobie zaraz zjem? Może takie pyszne jabłuszko, czy może takie żelki, no nie wiem, albo pomarańczka, a może najlepiej wszystko zjem, tak.
Ej, no co ty robisz?
No jak to co? Jem, to wszystko takie pyszne jest.
To czemu mnie nie wołasz? Posuń się, bo dla mnie nic nie zostanie! Ale to pyszne!
A co jadłaś dzisiaj na obiad?
Zjadłam 20 pierogów.
Tylko tyle?
No znaczy te pierogi zjadłam sobie tak na deser, bo wcześniej zjadłam przepysznego kotlecika z frytkami i z sałatką. A ty jadłaś już obiad?
Nie, ja jeszcze nie byłam, tylko w McDonaldzie i zamówiłam sobie 2 cheeseburgery z dużymi frytkami i z dużą kolą. A obiad to za chwilę, bo najpierw muszę sobie pojeść troszkę słodyczy.
No dobra, dobra, jedzmy, jedzmy!
Moje,
Moje, moje, moje, moje!
Ja zjem to.
No, jakie pyszne!
Jeszcze to. Jakie dobre.
Ej, ale to w ogóle już idą święta. Ubrałaś może choinkę?
No pewnie, że ubrałam, na pewno ci się spodoba. Chodź zobaczyć. No i jak ci się podoba nasza piękna choineczka w tym roku?
Wow, ale miałeś dobry pomysł, ta choinka jest wspaniała! Tylko żebyśmy do świąt nie zjadły tych wszystkich dekoracji.
No właśnie, ja też się obawiam, że ciężko będzie się powstrzymać.
Nie, ten kiełbasiany łańcuch chyba tu długo nie powisi.
No nie przesadzaj, do świąt wytrzymamy.
Choinka,
Informatyka! Czy przygotowałaś mi ten plik, o który cię prosiłam?
Tak, już ci go wysyłam na maila.
Oj, chwilkę, bo coś mi się system zawiesił, ale spokojnie, ja znam sposób, jak to naprawić.
Oj, chyba jakiś haker próbuje mi się włamać tutaj na mój komputer.
Żeby tylko ci jakiegoś wirusa nie zainstalował.
Spoko, zaraz sobie z nim poradzę.
No, <laughs> chyba nie wie, na kogo trafił.
Podaj mi swoje hasło do nowego programu graficznego.
Aha, akurat do tego programu mam łatwe do zapamiętania. Uwaga, 458 U gwiazdka małpa 4 RGB Kropka, znak zapytania, VX8.
Powinnaś zmienić to hasło. Jest zbyt proste do rozszyfrowania.
Spokojnie, w tym haśle ukryty jest pewien trik. Dzięki takiej konfiguracji znaków ono się samoistnie zmienia co minutę.
Wow, nieźle sobie to wykombinowałaś. Będziesz mi musiała kiedyś pokazać ten patent.
O, dostałam właśnie powiadomienie, że zbliżają się święta.
A no tak! Tak jesteśmy zapracowane, że całkowicie o tym zapomniałyśmy.
A co ty na to, jakbyśmy ubrały choinkę tutaj u nas w biurze?
Właśnie nad tym pracuję. I enter. Właśnie wysłałam ci projekt tej choinki. Sprawdź tę wiadomość.
Wow, jestem za. Dobra, bierzmy się do roboty.
No i taka choinka to ja rozumiem.
Rzeczywiście udało nam się.
Od razu czuć świąteczny klimacik.
Chyba w ofercie naszej firmy na przyszły rok musimy dodać programowanie choinki. Choinka bogacza!
Uff, ale dzisiaj gorąco. O, Monika, a gdzie ty teraz idziesz?
No jak to gdzie? Na zakupy muszę wydać trochę pieniędzy. Jak sobie codziennie czegoś nowego nie kupię, to jakoś tak źle się czuję.
Powiem ci, że ja też lubię wydawać pieniądze. Wczoraj na przykład kupiłam sobie torebkę za 5000. Jak ją zobaczyłam, to nie mogłam się po prostu powstrzymać.
No ja też tak mam. Ostatnio jak byłam w sklepie, to zauważyłam takie ekskluzywne chusteczki do nosa. Wiesz, miał taki złoty wzór, a kosztowały jedynie 1400 zł. Oczywiście, że je wzięłam.
Ale ci się trafiła okazja. Mogłaś i dla mnie kupić.
Dla ciebie kupiłam coś innego. Ostatnio narzekasz, że znudziło ci się twoje Porsche. Jak wracałam z zakupów, przechodziłam koło salonu Ferrari i kupiłam ci najnowszy model.
O, dzięki. Pojadę sobie nim na święta w Alpy.
No dobra, idę, tylko muszę się jeszcze troszkę pomalować. Gdzieś tu miałam szminkę. No gdzie ona jest? Nie. O, jest, znalazłam.
A co ty takie drobniaki nosisz w torebce?
Nie, to takie drobne, to może na wizytę u fryzjera. Dołożę jeszcze parę stówek i powinno wystarczyć.
A ubrałaś już choinkę na święta?
No jeszcze nie, bo nie mam żadnej koncepcji. Wszystkie te bombki w sklepach są takie tanie i tandetne.
To chodź zobaczyć moją. I jak ci się podoba moja choinka?
No, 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 na bogato.
Chciałam jeszcze przyczepić diamenty, ale były troszkę za ciężkie.
No, to może w następnym roku kupisz sobie po prostu diamentową choinkę.
Ty to masz świetne pomysły.
Choinka z marzlucha!
Choinka zmarzlu.
Ale zimno, zimno.
Zimno. A na ile nastawiłaś ogrzewanie?
No na 28 stopni.
Na 28? To za mało! Trzeba było nastawić na 35.
Wczoraj było na 35, ale to nic nie pomogło. Mogłyśmy tylko wyjść spod koca.
Ja już chcę, żeby było lato i wakacje. Wtedy przynajmniej będę mogła nałożyć cięższą kurtkę i czapkę.
No, ja w lecie też się trochę lżej ubieram, ale rękawiczki to zawsze muszę mieć na dłoniach. Tak szybko mi marzną.
A może dla rozgrzewki ubierzmy choinkę?
Tak, to świetny pomysł, przecież zaraz święta. Oj, trochę się rozgrzałyśmy ubierając tą choinkę.
Ale wyszła ona naprawdę ładna.
Mam nadzieję, że będzie jej cieplutko w tych wszystkich szaliczkach i rękawiczkach.
Biedna choineczka, ona też na pewno marznie w zimie.
Na szczęście ma ciepłą, grubą czapę. O, święta są fajne, ale dlaczego musi być tak zimno?
Choinka lekarza.
Choinka lekarza! Właśnie przed chwilą miałam ostatniego pacjenta, a pani doktor już skończyła pracę?
Tylko jeszcze muszę sobie wypisać tutaj dawkowanie leku i za chwilę będę miała przerwę świąteczną. A jak pani dzisiaj minął dzień?
A wie pani, miałam dziś taki ciężki, dziwny medyczny przypadek.
O, a co się stało?
Pacjent miał gorączkę, nie miał w ogóle kaszlu, bolała go głowa, a testy nie wykazały grypy.
Ach, teraz takie choroby są. Ciężko jest je zdiagnozować.
A wie pani, że dzisiaj na oddział przywieźli pacjenta, którego musieliśmy reanimować?
Oj, to chyba dzisiaj był dla pani ciężki dzień.
No, ciężki, ciężki. Dlatego cieszę się, że teraz zaczyna się ta przerwa świąteczna i będę miała chwilę wolnego.
A może pani chce zobaczyć, jaka jest choinka na naszym oddziale?
A, bardzo chętnie zobaczę, zobaczę.
Bardzo pomysłowa, prawda?
No tak, jak na lekarza przystało.
Oby nasi pacjenci nie musieli tych wszystkich leków przyjmować i byli zdrowi przez cały rok. Choinka lenia.
Choinka lenia.
Cześć, co robisz?
No i jak to co? Leżę sobie.
Ale jak to tak cały dzień leżysz?
No leżę, leżę. Myślisz, że tak łatwo jest leżeć?
W sumie masz rację, mi też się nic innego nie chce robić.
Trzeba było podkurzać troszkę w pokoju. Ale to chyba jutro zrobię, luzik.
W sumie to zbliżają się święta. Przydałoby się coś zrobić w domu. Ale tak się nie chce.
W sumie wiesz co? Przecież teraz to wszystko można kupić gotowe.
No tak, to po co my mamy w ogóle coś robić?
No to luzik, no to odpoczywamy.
Ale wiesz co, jedną rzecz to musimy na pewno zrobić.
Na pewno to musimy porządnie odpocząć.
Ale przecież na święta musimy mieć choinkę.
Spokojnie, ja o wszystkim pomyślałam. Chodź. Zobacz, choinka już jest gotowa.
Ale nie ma tu żadnych ozdób.
No ale czy chciałoby ci się zawieszać jakieś bombki, łańcuchy, światełka?
No nie, no co ty, to jest zbyt ciężka praca.
No właśnie, więc taka choinka przecież też może być na święta.
Ty to masz głowę, dobra, chodź, idziemy już leżeć.
Choinka mola książkowego.
Och, jaka fascynująca historia w tej mojej książce.
Moja też jest bardzo ciekawa, jestem już na ostatniej stronie. Przeczytałam ją jednym tchem.
Coś czuję, że i ja skończę też swoją.
Dobra, ja już skończyłam swoją, biorę się za kolejny tom.
Uwielbiam zagłębiać się w przygody bohaterów książek.
A ja często mam tak, że utożsamiam się z bohaterami książek, które czytam.
A ja właśnie czytam o świętach. Całkiem chyba zapomniałyśmy o nich. Przecież trzeba ubrać choinkę.
Spokojnie zadbałam o to, chodź ją obejrzysz. Zobacz, to jest choinka w sam raz dla takich moli książkowych jak my.
Wow, choinka z książek!
Chyba przyznasz, że to bardzo oryginalny pomysł.
Rzekłabym wręcz epicki.
Zwykła choinka!
Zwykła choinka!
No i w końcu doczekałyśmy się normalnej choinki.
Chyba wy w domu macie podobną.
Taką zwykłą, normalną, świąteczną.
Z bombkami, światełkami i łańcuchami.
Kochani, z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzymy Wam spokojnych,
Radosnych i zdrowych świąt!
spędzonych w rodzinnym gronie,
Pięknej choinki.
a pod nią wielu wymarzonych prezentów.
Cieszcie się tymi pięknymi świętami.
Odpoczywajcie i bądźcie szczęśliwi!
I bądźcie szczęśliwi!
Wesołych Świąt Bożego Narodzenia!
Wesołych świąt Bożego Narodzenia!